Jedna łyżka zawiera wszystkie podstawowe składniki żywieniowe oraz witaminy A, B, C, D, E oraz minerały jak fosforan wapnia, tlenek cynku, jodek potasu, żelazo, magnez, folacyna, kwas pantotenowy. Gdzie się to wszystko mieści?
Stasiu, widzę, że nie byłeś jeszcze po gazetę.
Nie miałem czasu. Muszę przeczytać, co jest na tym pudełku, bo chcę wziąć udział w ich konkursie. Trzeba ułożyć jakiś slogan i im wysłać. Jak ci się podoba to, co wymyśliłem? Kto je płatki na śniadanie, mądry jest jak malowanie.
Uważam, że to jest zdanie bez sensu, Stasiu.
Tak myślisz?
Mhm.
To może ten. Kto zjada płatki, ten ładny i gładki.
To nie jest żaden nowy slogan, to jest stare powiedzenie. <laughs> W ogóle nie rozumiem, po co ty bierzesz udział w tych głupich konkursach. Jeszcze nigdy żadnego nie wygrałeś.
Raz wygrałem, ten z krzyżówką.
A, rzeczywiście. Ale potem cię zdyskwalifikowali, jak się dowiedzieli, <laughs> że masz więcej niż 9 lat.
Dlaczego ty mnie nigdy do niczego nie zachęcasz, Heleno? Dlaczego nigdy nie powiesz, tym razem, Stasiu, na pewno ci się uda?
Zawsze tak mówię.
Nie o tym mówiłem. Mówiłem o tym konkursie. Wyślę im ten slogan. Masz może znaczek?
Nie mama, poza tym muszę już iść.
Dokąd?
Idę do klubu na zajęcia aerobiku. Zawsze we wtorki i czwartki tam chodzę. Zapomniałeś, tak?
Straszne mięśnie ci się od tego zrobią.
<laughs> Najwyższa pora, żeby ktoś w tym domu miał jakieś mięśnie, Staś. Nie zauważyłeś, że kiedy zakładasz nogę na nogę, to brakuje ci oddechu.
Śmiej się. Proszę bardzo, śmiej się ze mnie. Chcesz mnie wpędzić w kompleksy, o to ci chodzi, tak?
Lepiej już pójdę, bo mogę powiedzieć coś, czego będę potem żałować.
A mów, mów, proszę bardzo. Powiedz, co masz do powiedzenia.
Tatusiu?
Hmm?
Mogę dostać zaliczkę na konto mojego kieszonkowego za ten tydzień, który będzie za tydzień?
O. Musimy sprawdzić, jaka jest sytuacja kieszonkowego w naszym kalendarzyku. No, niestety nie możesz. Za ten tydzień, o którym mówisz, już dostałeś.
To za następny tydzień.
Oj, synku, widzę, że zaczynasz pożyczać pieniądze w niekontrolowany sposób. No dobrze, na co są ci potrzebne?
Chcę kupić portret seryjnego mordercy.
Czyj portret?
Seryjnego mordercy. Ostatnią płytę zespołu Krwawi Zabójcy.
Synku, kiedy byłem w twoim wieku i chciałem dostać od rodziców trochę pieniędzy, to musiałem na nie zapracować.
Ty chcesz go wysłać do pracy?
Patty, uważam, że dziecko powinno wcześniej poznać wartość pieniędzy. Ja w jego wieku pomagałem rodzicom w szklarni.
No tak, ale my nie mamy szklarni.
No to trzeba będzie wymyśleć dla niego coś innego.
Mogę wkładać za wycieraczki ulotki z takimi ładnymi paniami.
No, oczywiście, że możesz. Hmm? Z jakimi paniami?
No wiesz, z tymi.
Z tymi. A gdzie ty je widziałeś?
Pan Bogacki mi pokazał.
Co coś podobnego. Marsz do szkoły. Do widzenia.
Dzień dobry. Przyszedłem zapytać, czy ma pan może znaczek?
Dzień dobry. Proszę. Ale proszę mi go oddać.
No jak? Przecież go wysyłam.
Panie Stanisławie, czy Helena nie idzie ze mną na zakupy?
Nie, poszła już z panią do klubu na zajęcia z aerobiku. Co pani tu robi? Nie poszła pani?
Nie ma teraz aerobiku w klubie.
Nie?
Nie. Skończył się we wrześniu, ma się znowu zacząć, ale po nowym roku.
Ale ona tam chodzi w każdy wtorek i czwartek od kilku tygodni.
Nie wiem po co. Ale może się mylę. Może oni mają te zajęcia.
Jeżeli ona nie chodzi do klubu, to gdzie ona chodzi dwa razy w tygodniu?
No to co? Jedziemy?
Z przyjemnością.
Piękny zapach.
Ten sam co ostatnio.
Bardzo mi się podoba.
Gdy jesz płatki kiedyś zdrowy, o chorobie nie ma mowy. To się nazywa slogan. Pokażcie mi lepszy. Na szczęście.
Dzień dobry, Helu, mogę?
Chodź, kochanie, chodź.
Helu, wydaje mi się, że cię w coś wpakowałam.
Co się stało?
Powiedziałam twojemu mężowi, że w naszym klubie nie prowadzą już aerobiku, na który chodziłeś. To błąd.
Uuu, błąd.
Duży błąd.
Nie, nie duży. Nie chciałam, żeby Stasio wiedział, że robię prawo jazdy.
Robisz prawo jazdy?
Chodzę na kurs 2 razy w tygodniu.
Tylko tyle?
A co myślałaś, że coś więcej?
No.
Nie. <laughs> Też bym chciała, żeby to było coś więcej, ale niestety nie mam takiego szczęścia. <laughs> Nie chcę, żeby Stasiu wiedział, że uczę się jeździć, bo wtedy sam chciałby mnie uczyć.
To źle.
To niemożliwe. Już próbowaliśmy. <laughs> Mój Boże, to było nie do zniesienia. Te przekleństwo latające w powietrzu, to napięcie w samochodzie i to wszystko tylko przy zapinaniu pasów. Dlatego zwróciłam się z tym do pana Budzyńskiego z naszego osiedla, no, żeby nauczył mnie jeździć. Jest jednym z instruktorów na tym kursie i daje mi dodatkowe prywatne lekcje jazdy. Jedziemy zawsze na jakiś pusty parking albo jeździmy sobie po osiedlu. Jest taki miły i nigdy nie przeklina. Napijesz się do kawy?
Nie, dziękuję. Muszę już wracać. Wpadłam tylko po to, żeby ci to powiedzieć.
Mhm.
Chyba teraz będziesz musiała się przyznać, gdzie znikasz 2 razy w tygodniu.
O, chyba tak.
Twój mąż prawdopodobnie wyobraża sobie nie wiadomo co.
Tak myślisz? Mhm. Proszę.
Heleno, ja żądam wyjaśnień.
Tak, Stasiu, co chcesz wiedzieć?
Chcę wiedzieć, czy... Posłodziłaś tę kawę?
Posłodziłam, Stasiu.
Heleno, dzisiaj rano, kiedy szedłem wrzucić listy do skrzynki, zauważyłem w przejeżdżającym samochodzie bardzo podobną do ciebie kobietę z jakimś mężczyzną.
Naprawdę? <laughs> Coś takiego.
Oczywiście to nie mogłaś być ty, bo ty byłaś w klubie na swoim aerobiku.
To prawda.
Heleno, ja nie jestem zazdrosnym mężem.
Nie, nie jesteś. Nawet zastanawiałam się nad tym.
Dlaczego miałbym być? Przecież gdybyś to była ty w tym samochodzie, to miałabyś na to wytłumaczenie.
No właśnie.
No to jakie masz na to wytłumaczenie?
Na co?
Na to, że jechałaś z jakimś facetem.
Ale przecież sam powiedziałeś, że to nie mogła być ja.
To może powiem inaczej. Heleno, co jest najważniejszą rzeczą w małżeństwie?
No.
Uczciwość!
No to też.
Uczciwość i wzajemne zaufanie. Czytałem artykuł w gazecie, jak po 20 latach małżeństwa jeden mąż zauważył swoją żonę z jakimś facetem w parku. I posądził ją o zdradę.
Tak, też to czytałam. I to ją tak zdenerwowało, że uderzyła go za to siekierą.
Nie masz jakichś ciasteczek do tej kawy?
O, tu pan jest, panie Cwał. Dobrze, że pana widzę. Jest pan sam?
Już nie.
Chciałbym z panem porozmawiać.
Czy to jest konieczne?
Tak. Chciałem pana zapytać, co by pan zrobił, gdyby pan zauważył, że pańska żona pana zdradza?
Słucham?
No tak. No, że żona pana zdradza. Powiedziałby pan, że pan wie?
Moja żona mnie zdradza?
Też pana zdradza? No nie, pańska żona nie. Chociaż może i zdradza, ale ja o tym nic nie wiem. Chodzi o żonę mojego kolegi.
Ha, żonę kolegi.
Mhm. Co mam mu powiedzieć? Co by pan mu poradził na moim miejscu?
No, gdybym <laughs> był tym pańskim kolegą, co jest mało prawdopodobne, ale gdybym nim był, to zapytałbym się, czy to przypadkiem nie moja wina, że do tego doszło.
To ma być moja wina? Znaczy jego wina?
Zapytałbym siebie, czy byłem dobrym i kochającym mężem.
On jest. Zawsze wypełnia swoje obowiązki, nigdy się nie uchyla. Raz to nawet pół roku temu chciał...
No, dziękuję. Może sobie pan darować te szczegóły. <laughs> Powinien się też zapytać siebie, znaczy ten pański kolega, no, czy on stara się jakoś podtrzymać uczucie w tym małżeństwie.
A? Ale jak? Co ma robić?
Powinien jej przynieść czasami kwiaty, czekoladki, powiedzieć jej od czasu do czasu, że ładnie wygląda, albo zjeść romantyczną kolację w domu i potem wcześniej się położyć. Hmm? Czy on to robi?
<laughs> Nie, takimi głupstwami to on sobie głowy nie zawraca. Nie.
Aha, uważam, że jeżeli ten pański kolega chce uratować to małżeństwo, to powinien wrócić do przeszłości i znowu zacząć starać się o swoją żonę tak, jak to robił przed ślubem.
Rozumiem, rozumiem. Mówi pan kwiaty, czekoladki. O, może to dobry pomysł. Wie pan co? Pójdę, powiem mu o tym. Może to coś pomoże.
Aha! Niech mu pan jeszcze powie, żeby nie pokazywał mojemu synowi ulotek z agencji towarzyskich.
A on to robi?
Robi, robi.
Dobrze, powiem mu.
Nie należy wyprzedzać na przejazdach kolejowych i bezpośrednio przed nimi. Na przejazdach tramwajowych i bezpośrednio przed nimi. Na przejściach dla pieszych i bezpośrednio przed nimi.
To ja, Heleno, twój mąż.
O, naprawdę? Ja myślałam, że to Robert De Niro.
Czyli to on.
Co?
Nic, nic. Heleno, przyniosłem ci coś.
Co?
Przyniosłem ci czekoladki.
O, Dziękuję.
Na wagę są tańsze niż w bombonierce.
Rozumiem.
Jeszcze przyniosłem ci kwiaty. Róże dla róży.
O, dziękuję, Staś. Ale to są chryzantemy.
Były tańsze.
Rozumiem.
To jeszcze nie wszystko. Chciałem ci powiedzieć, że wyglądasz dzisiaj bardzo, bardzo ładnie.
Czy ty coś piłeś?
Dlaczego tak uważasz? Nie mogę ci powiedzieć komplementu, żeby nie być posądzony o pijaństwo?
Przepraszam. Oczywiście, że możesz. Śliczne te kwiaty.
To jeszcze nie wszystko. Proponuję ci, żebyśmy się dzisiaj po kolacji wcześniej położyli.
Co zrobili?
Wcześniej się położyli.
Stasiu! Stasiu, naprawdę! Stasiu!
Ostrożnie!
Stasiu, Stasiu! Stasiu! Stasiu!
Ostrożnie! Zgnieciesz mi moje czekoladki.
Gdy strumień płynie zwolna, rozsiewa zioła maj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj.
Heleno!
Stokrotka rosła, tak najdroższy.
Wydaje mi się, że mam złamane żebra. To chyba od tego, jak mnie tak mocno ścisnęłaś.
Proszę, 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 proszę. Jajecznica na szynce, boczku i kiełbasie. Dużo, dużo, dużo mięsa dla mojego tygrysa.
Boże! Boże!
Co się stało, najdroższy?
Nie mam nawet siły, żeby to odkręcić.
Daj, pomogę ci, a ty siadaj, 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 siadaj i oszczędzaj swoje siły.
Heleno, znowu?
Nie, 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 nie bój się. Musisz mieć siły, żeby zjeść śniadanie, proszę.
Nie dam rady. Napiję się tylko kawy i zjem dużo tych multivitamin.
Stasiu, a ty poważnie mówiłeś to w nocy?
Co, że na Oliwie sprężyny w łóżku?
Nie, że zaprosisz mnie dzisiaj gdzieś wieczorem.
A poważnie. Chcę, żebyśmy zaczęli robić to, co robiliśmy przed ślubem. Ma być tak, jak za dawnych lat.
O, to świetnie. Tylko kto nam teraz da klucze do swojego mieszkania?
Nie, pójdziemy najpierw do kina, a potem pójdziemy coś zjeść.
To świetnie, a no wieki całe nie byliśmy w kinie. A jaki to był ten ostatni film, który razem widzieliśmy?
To chyba był potop. Szkoda, że poszliśmy do kina, bo potem był za darmo w telewizji.
A gdzie coś zjemy? Gdzie, Stasiu?
Wiesz, gdzie jest taka elegancka włoska restauracja na Marszałkowskiej przy Placu Unii Lubelskiej? Ma takie kryształowe drzwi i złote jedwabne zasłony.
Tak, Tak, Stasiu, to cudownie.
Kiedyś tam przechodziłem i zauważyłem, że obok jest bar mleczny, taki jak ten, do którego chodziliśmy przed ślubem.
Cudownie.
Tam pójdziemy.
O. Synku, załatwiłem ci.
Co?
Pamiętasz, o co mnie wczoraj prosiłeś?
O portret seryjnego mordercy.
Nie. Prosiłeś, żebym załatwił ci jakąś pracę. I załatwiłem ci. Roznoszenie gazet na naszej ulicy. Rozmawiałem z panem Umeckim z naszego kiosku i powiedział, że ludzie są bardzo zainteresowani dostawą gazet do domu, jak na zachodzie. Możesz zacząć od jutra.
Gol!
Musisz wstać o 6 rano.
Gol! To znaczy, że ja muszę wstać o 5:00.
To?
Ja wezmę gulasz z żołądków, a ty?
Stasiu, a nie możemy pójść do jakiegoś lepszego lokalu?
Nie. Ma być tak, jak było przed ślubem. Wtedy chodziliśmy do takich miejsc. Ja zawsze brałem gulasz z żołądków, a ty pierogi ruskie.
Ale wtedy byliśmy młodzi. A jak człowiek robi się starszy, to chce więcej.
Rozumiem. To dla mojej żony poproszę 2 razy ruskie pierogi, a dla mnie podwójny gulasz z żołądków.
8, 6.
Ty zapłać. Ja płaciłem za kino. Niech będzie tak, jak było przed ślubem.
Przed ślubem ja też płaciłam za kino. Proszę.
O, zwolnił się stolik. Idź zajmij. Wszystko mi wraca.
Stasiu, no przecież jeszcze nic nie jadłeś.
Wspomnienia wracają. Jest tak, jak za dawnych lat, kiedy wieczorami wychodziliśmy razem. W kinie też było fajnie, prawda?
Prawda? A najbardziej podobało mi się to, że tak jak kiedyś położyłeś mi rękę na kolanie. Dawno tego nie robiłeś, Stasiu.
Rękę na kolanie? To nie ja. Ja cię w kinie nie dotknąłem.
Dzień dobry, kochanie. Piotruś już wrócił?
Piotruś jest zaziębiony. Nigdzie go w taką pogodę nie wyślę.
Chcesz powiedzieć, że nie roznosił rano gazet?
Nie, do szkoły też nie pójdzie.
O Boże. A ja dałem słowo honoru panu Umeckiemu, że on to zrobi. No i co teraz będzie?
To sam je roznieś.
Pat ja? <laughs> Przecież mnie nie wypada.
<laughs> No a co z twoim słowem honoru?
Dzień dobry, Stasiu.
Chyba przesadziliśmy wczoraj z tym jedzeniem. Ciężko spałem i śniły mi się straszne rzeczy.
W dodatku chrapałeś przez całą noc. <laughs>
Spędziliśmy wczoraj bardzo ładny wieczór. I ten spacer z powrotem do domu taki romantyczny.
Tak. Omal nie pobili nas, kiedy przechodziliśmy przez park, zupełnie tak samo jak kiedyś.
Heleno, odnoszę wrażenie, że nie jesteś zadowolona z wczorajszego wieczoru.
Jestem, Stasiu, jestem. Wiem, że się starałeś i bardzo to doceniam.
Ja się bardzo ostatnio staram, Heleno. Nie wiem, czy to widzisz.
Widzę. Widzę, Stasiu.
Chcę, żeby między nami było tak jak kiedyś, Heleno.
Wiem, wiem, wiem. Ale wiesz, muszę już iść, bo się spóźnię. Nastawię ci wodę na herbatę, ale śniadanie musisz sobie zrobić sam.
A dokąd ty idziesz?
No jak to? Dzisiaj jest czwartek. Idę do klubu na aerobik.
Ale ja ci zabraniam, Heleno! Zabraniam ci spotykać się z tym Denirem! A to kto?
Dzień dobry. Czy pan Bogacki?
Tak, to ja. Dzień dobry.
Przyjechałem po pańską żonę.
No proszę bardzo. Po moją żonę? Chwileczkę. To on. To pan. On to pan.
Przyjechałem, bo chciałem oszczędzić pańskiej żonie spaceru w deszczu do mnie.
Proszę, niech pan siada. Chcę z panem porozmawiać, panie Deniron.
Nazywam się Budzyński.
Niech pan się nie stawia, niech pan siada. Załatwmy to po męsku. Wiem, co pana łączy z moją żoną. I chcę zapytać, co to wszystko ma znaczyć.
Mam nadzieję, że nie będzie panu przykro po tym, co powiem. Widzi pan, pańska żona uważa, że jestem w tym lepszy od pana.
Co?
Mam duże doświadczenie. Robię to całymi dniami.
O Boże, niech pan przestanie. Chce pan powiedzieć, że moja żona rozmawia z panem o mnie?
Nie, powiedziała tylko, że kiedy pan to robił ostatnim razem, to bardzo się pan zniechęcił i powiedział, że więcej to pana nie interesuje.
I zwróciła się z tym do pana.
Stasiu, kto to był? O, to pan. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poznał pan już mojego męża?
Poznał i wszystko mi powiedział.
No, to teraz już wiesz. To co, jedziemy?
Chwileczkę! Znowu z nim jedziesz po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem?
Przepraszam, zupełnie zapomniałam, przecież ja panu nie zapłaciłam za wtorek, proszę.
Ty mu za to płacisz. O Boże!
Stasiu, a ty uważasz, że pan Budzyński będzie mnie uczył jeździć za darmo?
Jeszcze nigdy nie słyszałem czegoś równie ohydnego. Co on robi? Uczy cię jeździć?
No.
Robię prawo jazdy, zobacz. Dzisiaj o 10:00 mam egzamin.
Niech pani to weźmie ze sobą. Musi to pani dać egzaminatorowi.
Oczywiście.
Ej, chwileczkę. To znaczy, że wy tylko... Nie tylko...
Co?
<laughs>
Co myślałeś, Stasiu?
Myślałem, że wy... Nie, nieważne. Ale Heleno, przecież ja mogłem cię nauczyć jeździć.
Lepiej nie zaczynajmy tego tematu, Stasiu. Jedziemy?
Ale ja bym od ciebie nie brał za to pieniędzy.
Lepiej życz mi szczęścia. O! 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 Dzień dobry, panie Cezary.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powodzenia, Heleno! Co pan tu robi, panie Swał?
Roznoszę gazety. Zamawiał pan przegląd finansowy i notowania giełdowe, tak?
Nie. Ja zamawiałem Playmisia i poradnik hydraulika.
Nie wziąłem ich.
Ale zaraz, co to znaczy, że pan roznosi gazety? <laughs> Skończyły się dobre czasy, musi pan dorabiać. <laughs>
Panie Bogacki! No proszę, niech pan weźmie te dwie.
Dobrze, jeżeli to panu pomoże.
No dziękuję panu, dziękuję panu bardzo.
Ej, chwileczkę. To dla pana.
O!
Głupia, beznadziejna gazeta.
Stasiu. Stasiu! Zobacz.
Jedyne zdjęcie kobiety w tej gazecie to ta Hibner od rozmów z Unią Europejską i to w spodniach.
Stasiu, zobacz, zdałam, zrobiłam prawo jazdy.
Gratuluję. Teraz już nie będę cię musiał wozić.
Tak, Stasiu. Tylko że teraz, kiedy będę mogła nareszcie sama jeździć, musimy mieć lepszy samochód.
A ty wiesz, że to się nawet dobrze składa?
Dlaczego?
Dzisiaj rano dostałem odpowiedź z jednego z tych konkursów, z których tak się śmiałaś, że wygrałem samochód.
Stasiu, wygrałeś samochód? Jaki?
Najnowszy model Jaguara.
Stasiu!
Wiesz, co ci powiem? Daję ci go w prezencie.
Naprawdę, Stasiu.
Naprawdę.